Tak naprawdę to konsumenci są otwarci na nowatorskie rozwiązania i to oni ich pożądają, ponieważ trendy, dla których nasze produkty są odpowiedzią, to jest przede wszystkim szeroko pojęta wygoda konsumenta, wygoda połączona z skutecznością, z wysoką skutecznością, no i nasze innowacje są odpowiedzią na te potrzeby. Jednym z takich osiągnięć na pewno jest zawieszka toaletowa Bref Brilliant Gel, która jest pierwszą na rynku zawieszką premium w formie żelowej. Dotychczas to były zawieszki w formie stałej, natomiast tutaj faktycznie jest to nowa formuła, produkt ma zupełnie, zupełnie inną formułę, jest bardziej skuteczny, zapewnia, no jest to produkt all-in-one, więc zapewnia wiele funkcji w jednym. Drugą taką innowacją z tego roku no właśnie są Persil Eco Power Bars, czyli proszek zamknięty w formie tabletki. To tutaj też jesteśmy pionierem na <laughs> polskim rynku. Jakby konsumenci, zauważyliśmy, że konsumenci odchodzili od segmentu proszków, ponieważ nie wydawał im się wystarczająco wygodny. Przechodzili do segmentu żeli, używali kapsułek, kapsułki są bardzo popularne. No i właśnie tutaj jakby idąc za tym trendem kapsułek, powstała też idea i pomysł stworzenia proszku w formie tabletki. Dzięki temu dozowanie jest po prostu łatwe i też przechowywanie jest znacznie bardziej ułatwione, ponieważ opakowania są kartonowe, są nieduże, więc są kompaktowe, więc łatwo to przenosić, łatwo to transportować. No i są ekologiczne, ponieważ są wykonane z papieru. Także to jest też dodatkowa korzyść, na którą konsumenci też nie są obojętni.